Tam jest taki, taki multi-efekt.
Będę stosował.
Jakbyś po prostu w, włączył.
Są takie malutkie, zobaczcie.
No weź ten kamień czy coś, nie?
No to właśnie.
Kadruję. Od stóp?
Yy, od popiersia.
A. Może będzie strasznie duży skoro.
O Jezu, to jestem mały trochę. Jesteśmy mm, na trasie do T S, która ma powstać yy, i chyba powstanie. I mam dzisiaj naprawdę ogromną przyjemność rozmawiania z e, taką grupą teatralno-kabaretową Mumio. Myślę, że niektórzy was znają. Witajcie.
Witamy też was z trasy.
Dobry wieczór.
Witajcie. Ja chciałem was zapytać, bo dzisiaj była taka impreza Pokłady Kreatywności. Ehm, czy nie uważacie, że to słowo jest dzisiaj nadużywane dość mocno i pokłady?
Pokłady czy kreatywności? Które? Słowo pokłady jest rzeczywiście, bo na przykład jak zjeżdżają na dół, to cały czas się mówi, nie, na tym pokładzie, na tym pokładzie. Nikt nie powie na przykład, że w tym miejscu, czy na tym jakby piętrze, czy w tej lokalizacji, tylko mówi się jedź na pokład tam siódmy, zjeżdżamy na siódmy. I nie, nie potrzeba tego słowa pokład, tak. <laughs> Właśnie, bo ja tutaj na takim kamyku stoję. Nie trzeba go tak używać, apelujemy, żeby nie, nie używać słowa pokład.
I ewentualnie jakby przywrócić to słowo, yy, prawda, morzu, statkom, szkutnictwu i, i żeby, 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 bo oni, bo ja, ja, ja wiem, bo, bo rozmawiałem z ludźmi i oni, i oni, i oni, i oni cierpią, oni są, nie, nie jeden z nich jest naprawdę bliski, bliski płaczu.
Ja no właśnie za to, za to was bardzo, bardzo lubię i chciałem was zapytać o moment, w którym się poznaliście, bo to jest tak, że każdy ma swój świat, ma swój kosmos i nagle poznaje drugą osobę, która odbiera na tych samych falach. Jak to było, jak poznaliście się od razu między wami zaiskrzyło artystycznie?
No nie, nie, chyba nie. Znaczy, no tak poznaliśmy się w, w teatrze, w takim teatrze Gugalander w Katowicach i, i nie wiem, no polubiliśmy się bardzo, i, ale też, też wydaje mi się, że potrzebowaliśmy trochę, trochę czasu, żeby się, żeby się poznać, żeby zobaczyć, co, jak, jak, jak funkcjonujemy nawzajem i wtedy się okazało, że, że, że właśnie się jakoś pasujemy do siebie i że, że chcemy coś wspólnie robić, no.
Że mamy, jakby, że mamy te, te same rzeczy, nam się nie podobają. Podobne rzeczy nas drażnią w sztuce czy w ogóle w byciu i to już jest bardzo dużo.
A, a co was drażni w, w sztuce?
O matko, ja już mówiłem o piramidzie zwierząt, to już nie, tych takich futerkowych, wypchanych.
Ale oni nie wiedzą.
No tak, ale nie będę się powtarzał.
Aha. Czyli piramidy zwierząt to jednak jest to, co drażni w sztuce.
Tak, a w sztuce drażni, bo to w ogóle nie ma nic wspólnego ze sztuką.
Mhm. A, e, chciałbym też wiedzieć, bo studiowałeś kulturoznawstwo, tak jak ja, i ja zawsze <laughs> miałem takie y, wahania i zawsze ludzie mówili, co ty idziesz na kulturoznawstwo, co ty będziesz potem robił, w bibliotece pracował? E, Masz dobre wrażenia po tych studiach? Uważasz, że te, te studia dały ci coś?
No wiesz co, teraz się jakoś nad tym nie, nie zastanawiam, być może dlatego, że, że finał jest dość miły i, i, i nie muszę tego roztrząsać, czy, czy, to był, czy to był dobry krok, czy nie. No to, to na pewno był bardzo, bardzo dobry czas i to na pewno są, są studia, które, które jakoś tam szalenie rozwijają. Można było poznać bardzo, bardzo, bardzo miłych ludzi i, i jakby z tej strony koleżeńskiej i, i z tej strony wykładowczej, że tak powiem, i, i na pewno tego, tego, tego nie żałuję. Zresztą no, dzięki temu właśnie trafiłem na, na teatrologię, poznałem tam koleżankę, która to pracowała już w tym teatrze, gdzie poznaliśmy się właśnie z, z Darkiem i, i dzięki temu trafiłem do teatru, trafiłem, no i jakby rozpoczęła się tak naprawdę, można powiedzieć, że kulturoznawstwo mnie z tym mumiem jakoś tam spotkało, więc, więc ja wspominam te, te studia bardzo dobrze i, i, i myślę, że generalnie jest tak, że o tym też już mówiliśmy na tym właśnie spotkaniu, które miało tutaj miejsce, że żeby, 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 że jakby w, w naszym przypadku ta droga okazała się dosyć, dosyć dobrą drogą, nie, żeby nie patrzeć na jakieś takie koniunkturalizmy, co my będziemy potem robić, czy, czy, czy to ma sens, czy, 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 czy nie ma sensu. Jeśli, jeśli w tym jest jakaś tam, nie wiem, pasja, a, a, a dodatkowo jeszcze, jeszcze poparta jakimiś właśnie spotkaniami, no to, to kulturoznawstwo nie, nie przeszkodzi na pewno.
Mhm. Yy, a ja chciałem zapytać yy, ciebie, Darku, bo można powiedzieć, że jak się ogląda wasze skecze, to no przecież ja mam przynajmniej tak, że jak oglądam wasze skecze, to po waszym występie ja się czuję, jakbym nabierał dystansu do życia. Ten absurd jakby pozwala mi na to, żeby tego dystansu nabrać. Czy, czy wy tworząc spektakle jakby jesteście obserwatorami wcześniej, to wszystko jest tak, takie kulturoznawczo-socjologiczne oko w sobie włączacie?
Nie, to się dzieje bardzo intuicyjnie. Nie ma czegoś takiego, że jesteśmy nastawieni na odbiór i to, to po prostu jest coś, co na pewno przez nas przelatuje cały ten, tak jak każdy ma to, nie? Jakaś rzeczywistość przelatuje, ona się jakoś tam przetwarza poza naszą świadomością w ogóle i potem z tego wynika to, co wynika. Natomiast nas ta rzeczywistość interesuje tylko w takich wybranych aspektach, reszta jest odrzucana. Takie aspekty do, dopowiedzeń, aspekty takiego Twittera, skomentowanie rzeczywistości wprost nas w ogóle nie pociąga, albo nawet nie wprost, ale rzeczywistości. Czyli ani satyra, ani publicystyka nas to nie, nie bawi.
Mhm.
Przy, przy pierwszym spektaklu bardzo, bardzo ważne było takie, takie jakieś poszukiwanie w sobie, nie? Czy jakby to, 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 tym, to był ten, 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 ten główny rezerwuar jakby tych, tych, nie wiem, czy pomysłów, czy, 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 czy tych sytuacji, że, że staraliśmy się szukać takiej, takiej biedy trochę w sobie i, i zawsze nas interesowała taka przestrzeń poza centrum, nie? Czyli po prostu, nie wiem, jakieś zachowania, które, które, które niekoniecznie są zachowaniami Takimi, nie powie, powiedzmy podczas spotkania biznesowego czy po, podczas kolacji biznesowej, tylko raczej jak ten biznesmen wychodzi na przykład do, do, do toalety i tam, nie wiem, myje się i tam sobie powtarza na przykład jakąś, co, co ja zaraz powiem, co ja zaraz powiem, mam, jest, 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 jestem przegrany, źle, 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 źle.
Mhm.
I on mówi, jest, jest, jest przerażony tym, że po prostu, że to spotkanie już grzęźnie, że po prostu, że już, że już nie będzie żadnego, no nic nie będzie i właśnie ten moment jest, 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 jest najcudowniejszy i te, i te momenty staraliśmy się <laughs> jakby pozyskać, ale, ale na początek pozyskiwaliśmy raczej z siebie, to, to gdzieś tam właśnie z jakichś takich rezerwuarów swoi, swoich kulturowych. No, ja, ja mogę powiedzieć, że na przykład ten, ten, ten Duszan, który jest w pierwszym, w pierwszym spektaklu, no to on, on dokładnie gdzieś wywodzi się z moich doświadczeń, nie wiem, jakichś rodzinnych, dziecięcych, z jakichś y, wesel, jakichś tam y, sytuacji y, wioskowych, ale, ale też bardzo ważne było to, że że, że, że my też jakby jak się ustosunkowaliśmy jakby do tych postaci, które sami wytworzyliśmy, to w tym, w tym wszystkim było, by, była bardzo duża sympatia i akceptacja tych postaci. Nie było tak, że, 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 że my je chcemy jakoś tam obśmiać, wyśmiać, zanegować, powiedzieć, o ty jesteś jakiś tam, nie wiem, biedny, beznadziejny, tylko jakby wręcz afirmować tą, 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 tą stronę, która jest taka właśnie, która jest taka trochę od, od podszewki, żeby było tego trochę, trochę, trochę w nas więcej, żeby ten oficjalizm, który jest tak naprawdę, no wiadomo, no, trochę, trochę nudny, nie?
Mhm.
Żeby, żeby, żeby on trochę zszedł na, na dalszy plan, na drugi plan, a żeby ta, ta strona, ta taka mniej oficjalna bardziej za, zaistniała, nie?
No w ogóle jesteśmy przekonani, że, że, że w słabości jest siła, nie? W takiej właśnie, nie że specjalnie generowanej biedzie, jakiejś takiej nieporadności, ale, ale w tym jest jakaś taka prawda o każdym człowieku, nie?
Mhm.
I jak od tego się ucieka w rzeczywistości swojej też, no to na końcu jest zazwyczaj cierpienie, a jak się w to wchodzi i się to pokocha, to okazuje się, że wszystko jest dobre.
Mhm.
Wszystko jest dobre. Dla nas też nie bez znaczenia jest na, nasza y, droga duchowa. My jesteśmy w, we wspólnocie neokatechumenalnej z Jackiem, w różnych wspólnotach akurat i też kiedy po czasie buntu takim, który miałem na Kościół i, i jakiegoś lęku przed Bogiem, kiedy zobaczyłem, że, że Bóg jest y, zupełnie inny niż się y, nawet mnie wydawało poprzez, nie wiem, lekcje religii, tak to zapamiętałem przynajmniej, być może tak słyszałem, nie? Że to nie jest ten straszny sędzia, który tylko czeka, aż ktoś się potknie i mu chce przywalić i ukarać, tylko jest to naprawdę ktoś, kto ma absolutną akceptację i miłość do końca i, i za darmo, której nie ma w świecie normalnym. Nawet w relacjach, w, do, w dobrej rodzinie mamy szczęśliwe rodziny, mamy po, po, po czworo dzieci z Jackiem i szczęśliwi,
Znaczy nie, nie wspólnie, znaczy każdy, każdy osobno.
tak, każdy osobno, czyli razem ośmioro i każdy ma jedną żonę.
I, i widzimy, że nawet trudno jest, trudno jest akceptować często tą rzeczywistość naszą codzienną, że jesteśmy słabi, nie? I że takiej miłości darmowej, gratis, poza Chrystusem jakby na świecie naprawdę nie ma, nie? Że to jest jedyna bardzo pociągająca informacja, że jak się doświadczy tego ducha, a teraz mamy akurat tuż po zesłaniu Ducha Świętego taki czas, no to jest możliwe, to co mówił święty Jan Chryzostom, kochać i, jak, i, i czynić różne rzeczy z łatwością, bez wysiłku. Jak ja tą obietnicę usłyszałem po raz pierwszy, że to jest chrześcijaństwo, nie że napinanie się i taki pelagianizm, że się trzeba, no nie wiem, jak starać i jak wysilać, żeby być dobrym, bo jak nie, to mi ten Bóg łeb ukręci, że to jest dokładnie odwrotnie, nie? Że On daje to wszystko, co, co daje i potem człowiek jest w stanie akceptować rzeczywistość, życie, to te wszystkie właśnie biedy, ułomności, słabości, to, że się jest człowiekiem słabym, nie? Ale On to wybacza wszystko gratis. To jest fan, fan, fantastyczne, dlatego nas tak to chrześcijaństwo porwało. I, i cieszymy się, że w pewien sposób intuicyjny, bo myślę, że jak w kościele, to nie wiem, że jakby Mumio powstawało, to nie byliśmy za bardzo w kościele, nie? Byliśmy gdzieś tam na takich, na, na, na rozdrożu, nie?
Rozdrożach.
Ale że to się jakoś dopełnia, bo się okazuje, że to, co intuicyjnie się w pojawiło w Mumiu, czyli to, żeby właśnie nie obśmiewać, nie, nie wykonywać, nie wiem, parodii, nie wiadomo czego, tylko kochać te postaci właśnie w tej swojej biedzie, to, to jest taka optyka, jak się okazuje, bardzo <laughs> wspólna, bardzo chrześcijańska, no. Zupełnie nie, nie, nie generowana na siłę, nie? To miłe.
A, a z kolei w tym, w tym, w tym drugim spektaklu, i to też to jest jakby a propos tego, co, co, co mówi Darek, że, że, że gdzieś tam już, już zaczęły się też pojawiać u nas dzieci, więc, więc też te, te dzieci nasze i dzieci jakichś znajomych też zaczęły nas inspirować i gdzieś też zaczęliśmy szukać tych dzieci w sobie. No i ten drugi spektakl Lutownica jest takim z kolei peanem, nie peanem, jak tam zwał, tak zwał, ale takich pochwał, pochwałą dziecięcości, że to, że, że to dziecko po prostu ma jakąś totalną wolność, prawdę.
Pochwałą dzieciństwa.
Tu właśnie jest larmo teraz.
To jest larmo, pan podniósł.
To jest właśnie, właśnie larmo jest bardzo dobrym słowem. Chcieliśmy właśnie bardzo larum, ale larmo jest, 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 jest w porządku.
Larum, jeszcze się mówiło larum.
Chcielibyśmy też zaapelować, żeby częściej larmo, słowo larmo używać, bo to jest naprawdę...
Pan jest bezwzględny.
Nie, <laughs> właśnie myślę, że, że pan teraz sprawdził wszystko, czy, czy, czy...
Ale ja was chciałem zapytać, bo czy, czy macie, macie coś takiego, że czujecie, że kiedy spotykacie ze swoimi fanami, że oni wam już przypisują taką gombrowiczowską gębę i jakby oni oczekują od was tego, żebyście jednak przy tym spotkaniu zawsze tryskali właśnie jakimś absurdalnym humorem. Czy to jest troszeczkę męczące?
No wiadomo, że, że czasami bywa, zwłaszcza, że, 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 że no, no nierzadko, nie, czasami bywa tak, że człowiek po prostu kompletnie nie ma jakby ochoty na zawołanie jakby generować z siebie tego, tego, tego jakiegoś, nie wiadomo, jakiegoś poczucia humoru i, i czasami po prostu jest, ma, <laughs> ma jakby zły humor, nie? A, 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 No, a, a, ale często, ale często jest też tak, że, że, że pod wpływem jakiejś takiej sytuacji człowiek jakoś tak zaczyna generować to, to poczucie humoru, to jest wtedy już strasznie biedne i próbuje tak jakoś żartować i, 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 i ten, i ten, i, i ja, czy Darek, i ten ktoś, kto to z tego słucha, wszyscy udają, że to jest bardzo fajne, bardzo śmieszne i, i jakoś to, jakoś to przechodzi, ale, ale jest to, ale czasami bywa to trudne, na pewno.
Mhm. Chciałem zapytać o nowy program, bo szykujecie nowy program. Możecie chociaż troszkę tego uchylić, co tam będzie się działo?
My na darmo używamy zawsze słowa spektakl, ale ten to już będzie do kwadratu spektaklem, ponieważ ja tylko mogę powiedzieć tyle, że to będzie to, na, na razie największe przedsięwzięcie sceniczne Mumio, jeśli dojdzie do skutku, jeśli się to powiedzie. Na razie mamy scenariusz, to będzie rzecz yy, fabularna.
Mhm.
Mamy nadzieję, że będzie pełna tego komizmu, który, który nas kręci, ale też czegoś jeszcze innego. Nie mogę za dużo mówić. Natomiast będzie to rzecz no, no, du, duża. No nie żeby w spodku to grać, no ale ze scenografią dużą i, i, i różnymi takimi rzeczami, których do tej pory w spektaklach Mumio nie było. One były w spektaklach Teatru Gugalander, jakby takie środki używane teatralne, stricte, nie? Zmiany scenografii, świateł. Natomiast nasze spektakle były z założenia takie, że do tej pory były dość proste, jeśli chodzi o inscenizację, samą tam stronę, nie wiem, oświetlenia czy scenografii.
Mhm.
I to jest spektakl zupełnie trochę powrotem będzie do naszych korzeni, ale jednocześnie już będzie zainfekowany tym mumiem, które później powstało po tych korzeniach i mamy nadzieję, że, no, że się to powiedzie jakoś, nie?
I długo panowie daliście czekać wszystkim fanom na ten, na ten spektakl. Ja chciałem jeszcze tylko zapytać o plany może filmowe, bo Highway dla wielu ludzi to jest, to jest kultowy film. Czy, czy, czy planujesz jeszcze kolejne komedie? To według mnie to no, komedia jest jedną z najtrudniejszych jakby form filmowych. Czy, czy coś takiego w planach jest?
No na pewno gdzieś tam o tym myślę, bardzo mnie to kręci, bardzo, bardzo to lubię. No jak tylko jakby czas pozwoli i uporamy się z, ze spektaklem, bo to jest jakby teraz taki totalny priorytet i rodzina pozwoli, to, to ja, ja bardzo chętnie już coś, coś tam się, coś tam piszę, do czegoś się tam szykuję, czy już jakieś tam pomysły mam, więc mam, mam nadzieję, że, że, że to nastąpi.
Mhm. Super, dziękuję wam.
A ja jeszcze muzyczne projekty też chciałem realizować.
Okej, a właśnie, w ogóle jeszcze miałem, ja jeszcze miałem zapytać o jedno, bo, bo przecież skład Mumio się...
Pytaj mnie. No właśnie. Nie, bo to trzeba teraz...
Trzeba całość jakby tutaj zapakować.
Tak, tak.
A <laughs> jest jeszcze, jest jeszcze taka kwestia, że macie nowego członka w zespole i to jest Tomasz Drozdek.
No słowo, słowo członka, matko.
Tak.
No.
<laughs> To jest...
No, no to jest takie słowo niezręczne w polskim zawsze języku. Member.
Mhm.
Mamy, mamy taki, mamy, mamy kolegę.
Tak.
Kolegę po prostu, nowego kolegę.
Mhm.
Tak, kolegę multiinstrumentalnego, bardzo zdolnego młodego człowieka, młodszego od nas, jednocześnie bardzo dojrzałego też już artystycznie, który ten człowiek niewątpliwie będzie ozdobą tego spektaklu.
Mhm. Mhm. A, pro, a projekt tak spontanicznie, projekty muzyczne jakieś się szykują tutaj?
<laughs> No, tak, mnóstwo, tylko one są ciągle w fazie takiej potrzeby, jakby potrzeby jeszcze niezrealizowanej, ale absolutnie myślę, że za rok może tak.
Okej. Dziękuję bardzo wam za ten wywiad i może nie będziemy pozdrawiać nikogo, bo przecież nie wiemy, kto będzie oglądał ten materiał.
Ale czemu? Możemy wymieniać wszystkie jakby imienia, imiona i nazwiska.
Tak? To spróbujmy.
Andrzej, Andrzej, pozdrawiam Mariusza Kałdziewicza, Annę Kleter, Bożenę Kandyrowicz, Marka Ciabochę, Asię Felder, Mariusza Kastychucha i Elżbietę Kastychuch i ich dzieci Monikę Kastychuch, Maćka Kastychucha, Basię Kastychuch, Józef, Józefinkę Kastychuch, przepraszam cię Józefinka, i Olka Kastychucha oraz i, i wujka Andrzeja Błachę, który też z domu ma żonę Kastychuch, bo nie jest w sensie wujkiem, tylko jest bardziej powinowaty, czyli jakby Kastychuchów. Ale idąc po kolei, mamy na A e, rodzinę Ablewiczów, e, nie, Aba, Ababowiczów, później i tak dalej. Nie jestem w stanie chyba, rzeczywiście strasznie dużo jest imion, nazwisk ludzi, prawda?
Mhm.
A, a, a tylko na Polsce zatrzymaliśmy się, a przecież jest George Weffrey, Adriana Kanzelberer i Georges Pitur z Francji oraz Marlene Speizenhofer z Weimaru. I ze Szwajcarii jeszcze jest Georg Haltz.
Mnie zaskoczył wujek, że jednak był pozdrowiony. Myślałem, że będzie pominięty. A tutaj może jakieś są pozdrowienia?
Ja bym chciał pozdrowić, bo też są zwykle, zwykle pomijane w tym, w tych pozdrowieniach. Chciałem pozdrowić nasze kochane, nasze, naszą kochaną roślinność. Chciałem bardzo, bardzo gorąco pozdrowić. Chciałem pozdrowić bardzo mocno łopiany, grup, całą grupę łopianów, całą rodzinę. Przede wszystkim chciałem rozpocząć od, od, od Anny Łopian. To jest bardzo taka, taka bardzo malutka roślinka, ale bardzo zgrabna. Mariusz Łopian, <laughs> rozłożysty, bardzo, bardzo, bardzo taki, taki, taki poważny łopian. Ich córeczka Sylwia, urocza, oraz, oraz ich już, już, już w, w, wnuczek Grześ. No oraz no oczywiście nie byłbym, nie mógłbym pominąć dziadka, dziadka, który już...
Nie, nie znasz imienia, zapomniałeś, nie?
Dziadek właśnie, właśnie chyba był...
Albo Grzegorz, albo Lucjan. To mi się zawsze, zawsze mi się te dwa, dwa, dwa imiona jakoś tak mylą, ale bardziej Lucjan chyba. Tak mi się wydaje, że, że, że Lucjan. Także bardzo, bardzo...
No ja też myślę, że Lucjan, chociaż jakbyś Lucjan Łopian, to tak głupio brzmi, tak?
Lucjan Łopian. Fajne w ogóle, nie wiem czemu. Ja mówię Lucjan Łopian. Właśnie tym zakończ, zakończmy. Szczególne pozdrowienia dla Lucjana Łopiana.
Tak. Ja jeszcze chciałem pozdrowić wszystkie y, niewiasty pomiędzy osiemnastym a dwudziestym rokiem życia. Myślę, że to takie będzie.
Przedział.
Taki przedział po prostu dość owocny.
No a teraz tym jakby młodszym i starszym może być przykro czy coś.
No ale to trudno, to już skoro pan tak tutaj zadecydował.
To już, to już takie.
Ja też chciałem pozdrowić pracowników ochrony, którzy nas tutaj wpuścili na teren budowy i możemy na tle tej skały tutaj malowniczej, a tam radiostacja Gliwice, prawda?
To za nią, tak.
Widać, tak, tak, to widać.
Tak.
Także no i ten, ja stałem na takim y, kamyku, bo tu jest zapadlisko i byłbym strasznie niski, więc na, na kamyku stałem. Też pozdrawiam geologię całą, Wydział Geologii Uniwersytetu y, z Melbourne.
I pozdrawiamy generalnie całą tą, całą tą piękną, piękną drogę, która prawdopodobnie kiedyś nas y, naprawdę będzie, mm, będzie wozić przez cały, przez cały nasz y, górny, górny świat.
Ja obawiam się, że wszystkich żeśmy nie pozdrowili, ale myślę, że było i tak dobrze. Dziękuję wam bardzo.
Ja myślę, że wszystkich. Ja myślę, że wszystkich.
Dzięki bardzo.
Przepraszamy, przepraszamy za kłopot.
Drobnostka.
Dziękujemy.